Dlaczego występuje efekt jojo? Obniżenie tempa metabolizmu. Gdy się odchudzasz, z czasem spowalnia metabolizm i organizm wchodzi w stan oszczędzania energii. Później, gdy zaczynasz jeść normalnie, spowolniony metabolizm sprawia, że szybciej tyjesz. Nadmierna utrata masy mięśniowej podczas odchudzania. Niewłaściwe odchudzanie, zwłaszcza przy zbyt małej ilości białka, zawsze powoduje zbyt dużą utratę mięśni. Więc czym ich mniej, tym metabolizm wolniejszy. Hormonalna huśtawka. Otyłość powoduje zaburzenia hormonalne. Nieprawidłowe odchudzanie nie naprawia tych zaburzeń. Często nadal występuje wysoki poziom hormonu głodu, czyli greliny, a niski poziom hormonu sytości, czyli leptyny. Dodatkowo twój organizm nadal, tak jak przy otyłości, jest oporny na leptynę. W konsekwencji po zaprzestaniu diety rzucasz się na węglowodany i dodatkowo nieświadomie zwiększasz ilość przyjmowanych kalorii. Nawykowe błędy. Wiele nieprawidłowych diet opiera się na eliminacji całych grup pokarmowych lub na drastycznych restrykcjach, co często prowadzi do niezdrowego podejścia do jedzenia. Gdy dieta się kończy, wracasz do starych nawyków, bo innych nie znasz i znowu tyjesz. Chcesz wiedzieć, jak unikać efektu jojo? A może istnieją od niego wyjątki? W kolejnych materiałach odpowiem na te pytania. Zaobserwuj, by być na bieżąco.